Witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo, ja jestem Konradowidz, a dzisiaj wykonujemy sobie kolejny dzień na trybie inspektora w grze Contraband Police. I mamy kontrolę migracyjną, tak dokładnie. Idziemy sobie zobaczyć pan poszukiwany w kapeluszu. Tutaj tylko przeczytam. W świetle obecnego kryzysu rząd udziela azylu wybranym obywatelom Królestwa R K. Pozwolenie na wjazd, a powodem wjazdu jest azyl, więc R K musi mieć powód azylu. A, nie ta wajcha. I nie to też chciałem. Krowa. Krowa się rusza.
Snego Dajnar.
Witam. O! Nie podobasz mi się pan. O, staci i broda do góry. Nie ma brody do góry. Podobny, ale jednak nie ten sam. Królestwo R K a nie, ma dobrą pieczątkę, tylko trochę krzywą, okej. Dobra, panie, bo się krowa niecierpliwi. Kudret Jaksyf. To się zgadza. No dzisiaj ważne, aha. Yy, no dobrze, to by... A, menadżer zadań Windowsa. Dobrze, tak rozumiem. J U P osiem trzy dziewięć osiem Z N. Aż co to jest? No co to? O matko boska. Czegoś takiego to już dawno nie miałem. Dobrze, panie, już widzę, że tutaj się nie zgadza. Jeszcze sobie masę sprawdzimy. tysiąc trzydzieści. Czy to jest Zagry pięćdziesiąt trzy, to też bym miał co do tego wątpliwości. No właśnie. I regulacje wjazdowe, dobrze. Hmm. Przy okazji sobie ze światełkiem pochodzimy, nie? Tak troszkę chociaż.
Jakby się coś trochę w tej grze zmieniło od ostatniego czasu, jak grałem, tak mi się wydaje. No cóż, panie. Widzę, że chyba wszystko by było, nie? Yy, dobra, tak to się. Do widzenia.
Damala.
Zapraszam kolejnego pana. Mam nadzieję, że to nie był przemytnik.
Snego Dainara.
Witam. Yy, data ważności, a czyli nie może być do dzisiaj. A, rozumiem. Dobra, tu na zdjęciu masz trochę pan dłuższe włosy. Azyl to by się zgadzało, ale panie, kolor tego dokumentu... A nie, dobry jest. Do tego jest zły. Azar Asmailow. Ismailow, Ismailow. Az. Dobra. drugiego stycznia. Numer paszportu, panie. Tutaj czegoś nie przemycasz? Tyle nieprawidłowości.
Propszać. Madre Ilio Astaron.
Oczywiście będziemy się ostrożnie z tym obchodzili, jak najbardziej. Proszę to wszystko wyładować. Pan tutaj gdzieś schowek? Nie widzę tutaj nic póki co. Coś mi pan się tutaj nie podobasz, osobiście mówiąc. Sześć bagażu, mówisz pan. L P B dziewięć sześć pięć dwa J J tysiąc trzydzieści. A bo ja bez bagażu. Dobra, jest tutaj sześć, nie? Ładnie. Panie, nasz ulubiony.
At Maduro.
Proszę oddać ładunek.
No, no, ale dalej się zgadza, dobra. Azam siedemdziesiąt dwa.
Szapota Ilio lišto z soboj?
Potrwa tyle, ile trzeba. Typ pojazdu, numer rejestracyjny, waga, pieczątka jest w porządku. Się bynajmniej wydaje. I tak, piecząteczka w porządku. Dobra, panie, szybki całe, szybki całe, światełka mamy, zderzaczki, dereczka. Normalnie samochodzik jak z fabryki. Do widzenia.
Wacio Dainara.
Znowuż nie to kliknąłem. Znowuż menadżer za tym Windowsie powiedział do widzenia. A tamten co robi? Przepraszam bardzo. Nie wiem. Witam, witam. piętnaście osiemnaście. O, worek ziemniaków pan chce. Alkohol? A nie, ja tylko zobaczę w magazynie.
Solek.
Witam, witam. Jest tutaj ktoś? Nie ma? Nie ma, nie ma. Nie, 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 przepraszam. Coś tu mi się złego dzieje. trzy pięć trzy zero.
Atmaturo.
No dawaj. trzy pięć trzy zero. No dobrze. Marvin Genow, Marvin Genow. Agastam. Nie no, wygląda jakże dobrze. To też by się zgadzało. Daty by się zgadzały, Kagastam też. czternaście dziewięć pięć H C. Kozy dwie, Marvin Genow też jest prawidłowo napisane, tranzyt.
Dobra, panie, sprawdźmy tylko, czy wszystko w porządeczku. Witamy, zapraszamy. Zapraszam pana kolejnego. Pan tu jakieś dziwne pozycje robi. Że mamy szlaban otwarty,
Snego dajnara.
to musimy się tutaj troszkę postarać. Kagastam, dwudziesty szósty czerwiec, numer prawidłowy.
Meno araś bracho predomiaty amangu. Wać was pomskaju?
Ferus Latko, Ferus Latko. Handel pan powiadasz? trzynaście, szesnaście, dziewięć. No nie, ja tu przyjdę jeszcze z workami, nie?
Teresnej za to amana eta ratna riadoha.
Przyjdę, spokojnie, pan poczeka. Już idę, idę. Idę, idę. Dobry. dwadzieścia dziewięć. To daj pan, wiesz? dwadzieścia dziewięć to jeszcze komuś opchnę. Hmm.
Teresnej za to amana eta ratna riadoha.
Dobra. Varilla cztery na cztery, no jest to ten samochód. Hmm. piętnaście osiemdziesiąt, to się zgadza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Też się zgadza. Rzeczywiście mają taką pieczątkę. No cóż, drogi panie Ferus, myślę, że możesz pan sobie wjechać.
Rado tuksaju amanu, a cioba czysta.
Ile tam mamy jeszcze? Dwa samochody, tak? Może jeszcze ktoś przyjedzie. Pan to już widzę chyba z góry, że przeciążony. tysiąc dwieście trzydzieści.
Maczony rally. tysiąc dwieście trzydzieści. Hmm. Pan pokaże. N S X trzy dwa osiemdziesiąt W Q. Hmm, Znowuż system Windows przestał działać. Zawed. Okaż pani na zdjęcie takiego Zaweda. No, gdzie on jest? A tu jest. O matko, Zawed. No by się zgadzało. Kristel Uzun. Kristel Uzun, Zawed. Dobrze, panie, ale ja już tu mówię, że ten kolorek mi się nie podoba. A. Jednak mi się powinien podobać. Raczej na, zwie- na zbiega to pan nie wyglądasz. U R z ptaszkami też oczywiście jest. Co ja mogę powiedzieć? Witamy w Akaristanie.
Отлично!
Zapraszam następnego. A jednak jeszcze jeden przyjechał.
Szolek.
Witam. Gennady Ingonin. Gennady... Dobra. Nie, no już ta pieczątka to już sama z siebie budzi podejrzenia. Możemy, możemy. Troszkę do prania pan nie chcesz? O panie. Rosy bym panu tutaj drożej upchnął, no ale no niestety. <clears throat> Się nie udało. Nadzieję, panie, że nie będziemy musieli tego rozładowywać. Bardzo bym chciał tego uniknąć. Jak coś nie będzie zgadzać, to będziemy musieli. Linia mydła cztery, toaleta jedna, worek z nawozem dziewięć, lodówka jedna i pralki dwie. Dobrze. B D K. Tak, tak. Numer rejestracyjny. Numer paszportu. No, dziwo się zgadza.
Data ważności się nie zgadza. Na zdjęciu pan wyglądasz podobnie, tak mi się wydaje, do tego, co teraz widzę. Więc to sobie zostawimy. Dobrze. Zdjęcie, list przewozowy się zgadza, typ pojazdu się zgadza, waga się zgadza, tło się zgadza. Dobra. Panie, ja tylko sobie tutaj sprawdzę, czy pan wszystko posiadasz. Jak najbardziej. Ups, nie chciałem drzwi otwierać. Do widzenia.
Atayu siempre
Zapraszamy w lepszym czasie i witamy następnego kierowcę. A jeszcze nie ostatniego, o dziwo. Nie, ja nic tu panu nie chcę robić. Aż dziwne, dzisiaj żadnej kontrabandy. To mi aż nie pasuje. Bardzo spokojny dzień. Dobra, panie. Worek z cementem piętnaście, zagrożenie biologiczne trzy, skrzynka jabłek dwa, worek ziemniaków dwa, czemu nie trzy? O, serio?
Propszać, Madre Ilio Astaroj.
Już widzę. <clears throat> Już teraz wszystko się zgadza. No co jest? Który raz dzisiaj ten menadżer zadań? No. Adalet Osturk, Adalet Osturk, Adalet Osturk. Panie poruczniku, zwróć ładuneczek panu ładnie, pięknie.
Hmm? Arosto
Okej, lecimy.
Data ważności się zgadza, tu się wszystko zgadza, wygląd pana się zgadza. Albarak, tylko sobie tutaj ładnie zobaczymy. Wydaje mi się właśnie, że jest wszystko w porządeczku. Tranzytem. U, zderzaka pan nie masz. Waga też w porządku. No nie mam się, panie, do czego doczepić. Naprawdę. Aż nie do wiary, ale tak jest. A nie mam się do czego doczepić. Zderzak z przodu, właśnie. Bo szyby pan masz. Okej.
Rado tuksaya amano, ać to czysta.
Zapraszamy. I teraz widzę, że ostatni. Zapraszam, zapraszam serdecznie. Wypite szyby, zniszczone światła i brak lusterek. Aha.
Witajcie.
<clears throat> Mój błąd. A nie, bo ten bez okularów i z taką brodą. Aha. No przepraszam. Sejt Sakalow, Sejt Sakalow, Sejt Sakalow. To się zgadza, to się zgadza. trzy dwa osiem cztery pięćset pięć E. Mikros dziewięćset dwadzieścia. Uj, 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 uj. Oj, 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 oj. Panie, panie, panie. Co ja tu widzę, panie? Panie, może tu zaczniemy, panie.
Lata meno achmiru.
O!
O, obartna robota. Wy butru otliksomo.
Zapraszam.
Mala meno atalo.
Czemu to robię? Nie widzisz pan jeszcze? Nie chcesz pan handlować? No niestety.
Damala, damala.
Dobra, panie, już pana tu aresztuję, ja sobie tylko samochód posprawdzam, nie? No. Już i tak wszyscy na dzisiaj, więc...
Tutaj sobie w spokoju popracuję. Czego pan chcesz? Się świecisz. Ja nic od pana nie chcę. Tam nic nie ma ciekawie schowanego. No niestety. Hmm. Ale myślę, że w tym bagażu coś mogłoby być. Gdzieś pod fotelem, za fotelem. Owkup pod sufitce. O, właśnie o tym mówiłem, że gdzieś i tam może się ta kontrabanda czyhać. U, nożem? Tak, nożem to nożem. A bo tu jest takie z materiału, aha. A trzy. No jaki miły pan na koniec, no. O, nóż się skończył. Czy muszę po nóż lecieć do magazynu? O, ale ja już jestem pełen. Sobie zostawmy tych proszków. A ile ja mam proszków w zapasie? O matko. Normalnie bogaty w proszki. Dobra, tu mamy, nie? Dawaj. Koniec pracy. No i świetnie. Akurat wszystkich obsłużyłem. Tak, tak, panie, już momencik. No muszę zobaczyć, czy tutaj czegoś nie ma ciekawego. Przykład w tych mydłach. Ale widzę, że już tutaj nic nie ma. Więc czyścimy strefę inspekcji. No i świetnie. Wszystko mamy, więc się udajemy do pojazdu. Nic tutaj całe szczęście nie ma na razie. Tak, tak, dobrego, dobrego dnia. Rana. Jak miło i przyjemnie. <clears throat> Udajemy się do spania i wyczekujemy następnego dnia. Jesteśmy oczywiście na plus. Ale myślę, że w tym odcinku to by było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, cześć, pa pa.